Dawaj.
Gdybym porwał ciebie, pofrunął po niebie, ty w ramionach mych, to co byś powiedziała?
Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zaczynamy kolejnego vloga. Dawno mnie nie było. Jak patrzę sobie w moje studio twórców, to jest tam komunikat 4 doby temu dodano ostatni film. To jest zdecydowanie za dużo, także zaczynamy kolejny dzień. Nie było nas, ponieważ po pierwsze były urodziny, po drugie my do końca cały czas nie możemy się jakoś zdrowotnie pozbierać po tych Stanach. Najpierw walczyliśmy bardzo długo z jetlagiem, później jakieś zatrucia, gorączki. Teraz też nie jest optymalnie, znaczy już jest optymalnie, ale dlatego nas nie było, ponieważ nie do końca było, zbieraliśmy się. W ogóle u nas między przyjaciółmi coś latało, ponieważ Michael nawet miał zwolnienie z pracy, ja się nie do końca czułem, Angelika się nie do końca czuła. No niestety taki chyba czas. Urodziny były fantastyczne, wszyscy na różowo, super goście, super impreza, naprawdę fajnie. Szarlotka była najbardziej zadowolonym dzieckiem na świecie. A to bawiła się z animatorkami, a to z gośćmi, a to sobie drzemała, a to nie wiem jakie jeszcze rzeczy robiła. Naprawdę życzę każdemu z nas, żeby każde nasze urodziny były tak fantastyczne jak Szarlotki. Było super, bawiliśmy się super, skończyliśmy chyba o 23, także no od 15. No więc to jest ok pora. Zaczynamy tego vloga, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób, a my lecimy z tym vlogiem za 3, 2, 1. Osobom, które ostatnio nie śledziły Netflixa, chcę tylko coś pokazać. Taka informacja z rana. Lupin, nowe odcinki, drugi sezon. Oczywiście, no nie teraz, ale ciekawe ile jest odcinków. Ile jest odcinków drugiego sezonu? Drugiego odcinku jest 5, no Jezu, tak samo krótko jak pierwszego, ale mamy, także jeśli ktoś czekał, to oczywiście jest na Netflixie. Rano obudził mnie kurier i już dzisiaj mamy pierwsze zadanie. Na razie nie będę wam mówił, co to jest. Może strzelajcie, zobaczymy, czy mamy tutaj jakichś rodziców, którzy już to robili. Tutaj mamy jakieś tam 4 opakowania czegoś i tu mamy coś takiego dużego. Jak Szarlotka wstanie, bo czekam na nią aż wstanie, zaczniemy to robić. No i budujemy. Uwaga, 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 uwaga. A, dzień dobry, Radek Panek. <laughs> Jaka radość z rana. Dzień dobry, mamy do roboty coś, wiesz? Księżniczko, coś dla ciebie. Co ty robisz tak? Mamy dla ciebie coś do roboty. Szarlotka ostatnio jakąś ma fazę po wstaniu od razu na mleko. Zawsze to była jakaś kaszka na przykład albo coś. A teraz? To bardzo. <laughs> Jest lepiej?
<laughs> Chcę wam przypomnieć, że jeśli nie macie prezentu na Dzień Ojca, to macie jeszcze czas do 16, żeby zamówić fotoksiążkę printu. Ja wam daję minus 35% na hasło LUKA, link macie w opisie i jeśli zamówicie do tego czasu, do 16 czerwca, jeśli zdążycie zamówić, to macie gwarancję tego, że przyjdzie na czas. I będziecie mieli prezent, także śpieszcie się, bo naprawdę printu jest świetnym prezentem, prawda? Tak czy nie? Nie? Nie jest świetnym? I już teraz wam życzę szczęśliwego Dnia Ojca. A jeśli nawet nie na Dzień Ojca, to możecie na inne okazje, bo warto mieć takie albumy, naprawdę. Nie tylko w telefonach, nie tylko na dyskach, tylko w faktycznym stanie, na albumach. Miłych zakupów. Kto przyszedł?
Hej!
Wujo! Wujo do ciebie przyszedł!
Hej!
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu również. Co słychać?
Wujek z prezentem. Pokaż.
Tak jest. Myślałem, że to będzie większe.
Ty, ja też myślałem, to, bo to jest... Poczekaj, zaprezentuj, powiedz, co to jest.
Jak może być większe? To jest, wiesz,
Ja wiem, ale no mi się wydawało, to jest złożone.
Bo plan był taki. Chciałem zrobić taki prezent bez konsultacji. Z mamą oczywiście, bo tata to macha ręką mówi zajebiście bierz. Ale był taki basen ze zjeżdżalniami, z takimi palmami, ale mama mówiła, że te zjeżdżalnie są takie trochę trefne, no nie?
Po pierwsze, nie bardzo chcielibyśmy mieć takiego, taki basen na to.
Znaczy po prostu było kwestia tu zbieżność, znaczy niezbieżność gustów, nie?
Tak.
Ja powiedziałem Michaelowi, że świetnie, fajnie, może być. Ale mama, jak to mama, strażnik estetyki, strażnik wszystkiego, powiedziała nope.
Nie. Poza tym jej niepotrzebne by to było.
A fakty... No, a i to byłoby też bardzo duże. To byłoby chyba 4 razy większe od tego.
Tak, a dla niej to nie jest potrzebne. Dla niej wystarczyłaby teraz miska nawet z wodą i ona by się pociapała w niej, wiesz, o co chodzi.
No, prawda.
To może po co było wydawać?
Spoko. Wuja kiedyś, jak urośnie, to zabierzemy do Grecji, do fajnego waterparku.
Ty, ale wyobrażacie sobie, co by było, jakbym na przykład ja z Michaelem i z chłopakami był odpowiedzialny za wszystkie zabawki Szarlotki, nie?
No.
Wiesz, co to by było? To by było jak taki sklep zabawek, wiesz, <laughs> nic nie pasuje do siebie. Ale jest mój strażnik, moja tiktokerka, nagrałem z Angeliką TikToka, który jest po prostu ten przy lustrze.
Ale dobrze, dobrze. Ten wczoraj, tak no, widziałem.
Wiesz, ile ma wyświetleń? 1 800 000.
Znaczy, nie, kurde, nie wiem, o co w nim
Ja nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem.
chodzi.
A ja, Michael, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi w tych TikTokach. On mówi, stań i coś nie nawet tylko tak, stań, chodź, coś nagramy i ja stoję i tyle.
A wiesz, co było jeszcze najlepsze, że ja pisałem i zamiast Z, gdzieś tam mi się nacisnęło, zamiast Z, Z zrobiłem. I mój podpis był, kiedy ona nie wie, o co chodzi. A komentarz chyba 4000 lajków zgarnął, kiedy on nie wie, jak używać słownika. <laughs>
O, ale śmieszne.
Dobra, rozkładamy. Tu mamy jedną rzecz, basen.
Dobra. To Angelika.
Tu mamy drugą. Już mogę wam powiedzieć w sumie, co to jest. To jest piaskownica. Jeśli trafiliście, to fajnie. Jest piasek. Widziałeś w ogóle? Mamy tutaj staw na
Właśnie.
A powiedziałeś od kogo to?
piaskownicę. Nie.
Od partnera mojej mamy.
Od partnera mamy Agi. Nie mamy, znaczy <laughs> od Agi partnera po prostu.
Od mamy.
Przyszywany dziadek Mariusz kupił.
Tak, tak. Dziękujemy bardzo. Szarlotka, ile ty dzisiaj zabawek masz? Basen się robi.
Będziesz miała Bałtyk na solcu.
Tutaj mamy... Dobra, działamy. Co najpierw, Grażyna?
Najpierw Angelika szykuje płuca i dmucha basen.
Najpierw basen zróbcie.
Tak? Na pewno?
Która jest godzina? Dobra, nie, to najpierw otwórzcie ten karton i wyjmijcie piaskownicę.
Dobra, dobra, chodź.
O, no dobra.
Chciałabyś może jeszcze bananka? Smacznego. Am? Tak, to do buzi. Dobre? Dobry banan jest ojciec. O właśnie, jedna jest zasada, Charlie. Charlie, jedna jest zasada, że jak rozwalisz to na łóżku, to mama nas zamorduje. Okej? Zgadzasz się? Piąteczka.
A co jej dajesz?
Banana.
A czemu ją zamordować?
Nie, jak się mówię, żeby nie rozwaliła, wiesz, na łóżku.
Tak, koniecznie, bo wczoraj masło wtarła w
No to właśnie o tym mówię. Zobacz, jak grzecznie. Dlatego nie pokazuję, wiesz, ręką, bo chciałem pokazać ręką na początku, ale od początku by to zrobiła.
Nie ma. Są przeszkody dla chrzestnego, że jak
Michael przed chwilą wdepnął.
Ej, to twojej mamy kolczyk.
Możliwe, Michael wdepnął przed chwilą w jakiś kolczyk.
się wbił tak ładnie.
<laughs> Biedny człowiek, najpierw weekend chorował.
No daj buziaczka.
Spadaj! Spadaj stąd, spadaj!
Tak cały czas gada.
Spadaj!
Finally don't get no fuss. Finally be riding on my way. Finally woke up with some luck in
Otworzyliśmy. Ja w ogóle myślałem, że to będzie większe, ale to dobrze. To dobrze, że to jest takie. Nie? Bo ja w ogóle patrzyłem, jak mało tego piasku jest.
100 kilo.
100 kilo piasku?
Tak.
Naprawdę?
Mhm.
<laughs> No dobra.
No jeszcze chwila.
Gdzie to kładziemy? O Jezu, gdzie to kładziemy? W jakim miejscu tę piaskownicę?
Co?
Na kamieniach.
Na razie na kamienie, no tak, bo nie możesz sypać piasek i przenieść.
No, no, no.
Tak bardzo chcesz, stać ją tam na chwilę.
Już się tak podoba piaskownica.
Masz.
Poczekaj, Niunia. Wow!
Tu.
Charlie! Charlie!
Jak będziesz niegrzeczna. <laughs>
Ona lubi takie akcje, zaraz będzie się śmiać. Charlie zamyka. O! <laughs> I nie ma Niuni! I jest Niunia!
the book. I don't give a what someone say. Finally got my friends in the back on my roller. We gon' make it big one day. We gon' make it big, I
Dobra, dźwigaj. Dźwigaj pierwszą. Pierwsza reklamówka twoja, druga jest moja. I poszedł. Tak, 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 no. Dawaj, proszę bardzo.
Ja piaskownicę.
Tutaj się sadystyczne jakieś tam przesłanki uaktywniają.
Wow.
Ty 25 kilo podniesiesz?
No chłopie. I się po 30 dźwiga.
Ja, Charlie! Wow! Wow!
Cieszy, niunie.
Mamy prywatną piaskownicę. O Jezu,
Fajne, nie? Tak się
A ma jakieś, wiesz, takie atesty specjalne dla dzieci.
jaki fajny, no. Fajny.
Dobra.
Fuck, I don't give a what someone say. Finally got my friends in the back on my roller. We
Idę po zabawki.
Wow!
Weź ten nóż, myszę jeszcze stąd.
Dobrze, dobrze. Jak w Meksyku. <laughs> Jak w Meksyku masz. Zobacz, córeczko, ale fajnie. Wow! Zobacz.
O!
Charlie, patrz. Wow!
Powiedz klepsydra.
<laughs> Ale... O nie, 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 nie na siebie tylko, dobrze? Dobrze? Nie na niunię.
Nie, nie do oczka.
Proszę, dla ciebie piasek. Zakopujemy nogi całe. <laughs>
Babcia Agnieszka ostatnio
To trochę chyba za dużo. I wszystko masz już. Charlie, patrz, a zobacz, co tutaj się robi, patrz. Cyk, tylko trzeba namoczyć.
Tak, no właśnie zaraz.
Sikaj, wujek. Co, czas na basen?
Czas na basen!
Tylko gdzie ten basen?
Ale jest tak gorąco, żebym się wykąpał.
Jeszcze tak z zaskoczenia. Jest zabawa. <laughs> Bardzo dumny jestem z ciebie, córeczko, bardzo naprawdę.
Ale fajnie.
Chyba optymalny, nie? Rozmiar.
Tak.
Bo na początku myślałem, że to takie malutkie, ale przecież ona jest kruszyna.
Wy cały czas myślicie, że wszystko duże dla niej kupić, ona jest malutka.
No, to tak, to wiesz jak to chłopy, nie? Chcemy wszystko taki park rozrywki zrobić.
Jakbyście zobaczyli basen od Michaela, to ja myślałam, że padnę. To przecież, nie wiem, stroje dzieci w wieku 5 lat mogłyby się tam bawić.
Widzisz?
Ogromne, tak, jakieś z palmy, coś. A to wystarczy mały basenik.
Najbogatszego wzięliśmy specjalnie, żeby największe prezenty były, no. Tutaj mamy basenik od chrzestnego. To jest prezent urodzinowy, tak? Ja dobrze pamiętam? To jest mniej więcej 3 razy mniejszy basen niż tamten. Dobra, proszę bardzo. Czyń powinność, <laughs> czyń powinność. Otrę się. <laughs> Widzisz? Niełatwo. Niełatwo być chrzestnym, nie? Byś się zastanowił następnym razem, 2 razy.
O kurde.
A ja...
A masz pompkę?
No właśnie... Gdzieś jest pompka, ale nie mam pojęcia gdzie.
Wyrzuciliśmy.
Nie, na pewno nie.
Tak.
A czy gdzie jest... Wiem.
Ja nie będę tego...
Wiem, poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj sekundę. O ile pamiętam, to gdzieś tutaj w tym syfie powinna być pompka. Tym dyrydym. Żyjemy killer.
No jest, dobrze.
Proszę bardzo.
Myślałem, że będę...
Ja już byłem przekonany, że to będziemy tak robić.
stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment to give you a moment of me. Spend.
<laughs> Wow! Ale wujek zakupił.
Wow.
Wskakuj, rób próbę. Daj rączkę. Tu będzie woda.
Zobacz, jaki on jest duży.
Wow!
Jeszcze mogła spać.
Wystarczający. Ciuciu basen mam.
Ale fantastyczny. To nie ode mnie.
Teraz trzeba kąpać.
Teraz wujek się spocił, zmęczył.
Kąpiemy się. Wujek idzie do fryzjera, bo niedługo.
<laughs>
<laughs> No.
Kawalerski.
Tak jest.
Piąteczka.
Jeszcze kiedy idziesz do fryzjera?
Za kawalerski, co?
Ty kiedy do...
Ja może pojadę w poniedziałek.
Za kawalerski. Piątka, piątka, dziena.
<laughs>
Ciao, do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Andzia, kocham.
Papa, zrób papa wujkowi. No, dużo lepsza opcja jednak.
No, musicie ze mną konsultować, bo ja się boję waszych pomysłów.
Ale wiesz, no, my czasami chcemy zrobić coś takiego po swojemu, bez konsultacji, żeby ciebie też zaskoczyć, no. Są takie pomysły zawsze, no ale...
Fajne, co? Dla dziewczynki. Zobacz, ile ona ma tu miejsca.
Świetny jest. Ale nie będziemy dzisiaj wody nalewać, nie?
Nie, bo zaraz ma deszcz padać.
No właśnie, zaraz, zaraz burza. W pogodzie jest napisane, że 100% opadów.
Ale dzisiaj nie, bo go zwieje, jak nie ma wody.
Tak, tak, no.
Tu jakoś myślałam, żeby go dać póki co.
Tutaj gdzieś przy wejściu?
Przy wejściu, dlatego że na przykład ty będziesz mógł sobie siedzieć na huśtawce, ona tu w basenie. A ogólnie, no już obiecuję, że wjedzie film na mój kanał z tarasu, bo nawet Luka nie ma jak teraz nagrywać.
I tu też nie wieje, nie? Nawet...
On jest zrobiony.
Ja to muszę w tajemnicy nagrywać, ukrywać.
On jest zrobiony już od 2 tygodni.
Znaczy, no nie oszukujmy się, dużo osób tak mimowolnie to sprzedaje, tak? Bo ktoś tutaj nagrał sobie storkę, ktoś...
Tak, ale po prostu chodzi o to, że cały czas coś się działo i nie miałam kiedy dokończyć, a musimy to dokończyć.
Ale całość.
We wtorek przychodzi pan ogrodnik. Parasol musi dojechać, także to jeszcze nie koniec. Ono się strasznie ekscytuje tym basenem.
Ja wiem. Czyli po prostu jeszcze ile?
Nie wiem, chciałabym jutro to dokończyć.
Bo możesz powiedzieć na przykład, dlaczego też nie wjechała duża część vloga ostatnio. Czy nie chcesz się tym dzielić?
Mogę.
Możesz? <laughs> No to powiedz.
To znaczy właśnie dlatego mogłabym normalnie wrzucić film z metamorfozy teraz już dawno.
Ten vlog już nawet by był chyba.
Ale niestety to było tak wtedy, że Luka jechał gdzieś do mamy i on zabrał aparat, którym ja nagrywałam i zostawił mi inny.
Mhm.
I coś było, jakieś ustawienia włączone.
Ja to w ogóle ja już będę jak montował, to oczywiście nie pokazując tarasu, jakiś moment z tego filmu pokażę.
No i zobaczcie, no widać, że to jest takie...
Jeszcze raz będzie nagrywanka, ale to dobrze, bo będzie bogatsze. Bo dwie, trzy rzeczy nowe wjechały od momentu tamtego vloga.
Trochę.
No, ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Kto to się tam tak bawi? Kto się tak bawi? Jakiego mieliśmy farta, że wszystko pochowaliśmy z tarasu. Zobaczcie, jaka jest burza. No, na pewno wiecie zresztą, jaka jest burza. Jest po prostu dramat. Dramat, wszystko pochowałem tutaj. Dobrze w ogóle, że basenu nie wzięliśmy, bo by pofrunął maksymalnie. Wszystkie poduszeczki, a ja już włączyłem sobie teraz, bo na pewno kobiety, które mnie oglądacie, jeśli macie partnerów, wiecie, co się zaczyna. Euro, także oglądamy.
Gonna make it big one day. We gon' make it big, I say. We gon' make it big, just stay.
Zostaw, zostaw proszę. Miała być elegancka przebitka, jak ojciec z córką ogląda mecz. Nie? Zostaw. Siema nara zrób. Buzi wyślij widzom, buzi. Buziaczka wyślij. Mua. Mua. Buzi. <laughs> Co tam żartujesz sobie ze sobą? <laughs> Tak, żartujesz? <laughs> Takie żarty są. <laughs> Zrób tak, Charlie.
To był mój pan. Nie, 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 nie. Ty jesteś już co?